Do zakupu produktów zachęcają nas reklamy. Osoby znane, lubiane. Reklamy przybierają różne formy oraz przekaz. Nie zawsze uczciwy i nie zawsze pożądany. A jeśli odbiorcą reklam jest senior, przekaz ten powinien być uczciwy, prawdziwy i nie wprowadzający w błąd. Czy tak jest faktycznie? Zapytam o to eksperta w dziedzinie prawa konsumenckiego Michała Herdę, prezesa oddziału Federacji Konsumentów.
Reklama ma prawo posługiwać się pewnego rodzaju przesadą. Przedsiębiorca może więc reklamować swoje rzeczy mówiąc produkty, usługi, mówiąc, że są one najlepsze, najpiękniejsze, najbardziej kolorowe, używać różnego rodzaju zwrotów, chociażby nawet i nieprawdziwych, typu, że jego napój dodaje skrzydeł. Ale pamiętajmy, że reklama nie może wprowadzać w błąd. Jest to oczywiście często trudne do skonfrontowania z tą dozwoloną przesadą w reklamie, no bo jeżeli coś dodaje skrzydeł, to jest to nieprawdą, ale potrafimy to zweryfikować, doskonale sobie zdajemy sprawę z tego, że tego rodzaju slogan jest nieprawdziwy, w związku z powyższym nie wprowadza nas on w błąd. Tego rodzaju sloganów jest oczywiście dużo, dużo więcej. Problemem jest wtedy, natomiast problem powstaje wtedy, kiedy nie potrafimy albo nie możemy zweryfikować tego, co faktycznie przedstawia nam się w reklamie. I to już powinna być pewnego rodzaju wskazówka, czy przedsiębiorca postępuje po prostu z nami w sposób uczciwy. Przedsiębiorca, tworząc reklamy, a opierając się na poradnikach dotyczących tego, jak powinna wyglądać reklama, która wywrze na nas wpływ, zwłaszcza na seniorów, będzie koncentrował się na tym, aby nie tyle przedstawić fakty na temat swojej usługi i towaru, one oczywiście też będą miały znaczenie, natomiast będzie starał się przedsiębiorca przedstawić swoje produkty lub usługi w taki sposób, żeby trafić przede wszystkim do naszych emocji. Będzie też posługiwał się więc różnego rodzaju technikami przekonywania. Technikami pokazującymi, że jego towar lub usługa jest wyjątkowa, jest dostępna tylko teraz, więc jeżeli nie skorzystamy z niej, utracimy wspaniałą okazję, być może nawet okazję życia. Usługę bądź towar będzie reklamowała osoba dobrze ubrana, świetnie się prezentująca.
Trafiająca w gust swoich słuchaczy. Tutaj pamiętajmy o tym, że przedsiębiorcy najpierw wykonują pewnego rodzaju badania, jakiego rodzaju usługa do danej grupy właśnie trafi, jeżeli to będą seniorzy, być może będzie to ktoś w ich wieku z odpowiednimi na przykład tytułami naukowymi, być może w białym kitlu, zwłaszcza jeżeli będzie taka osoba reklamowała suplementy diety, które skądinąd, przypomnijmy i powiedzmy sobie wprost, nie są lekami. Wykorzystywanie tutaj autorytetu ma szczególne znaczenie, zwłaszcza w kontekście ostatniego wywiadu, który został przeprowadzony przez redaktora Bogdana Rymanowskiego z panią profesor, która, powiedzmy sobie szczerze, mówiła i wygłaszała poglądy na temat żywienia nie mające w dużej części poparcia w badaniach naukowych. To nas w tym momencie prowadzi tak naprawdę do konstatacji, że szalenie ważne w odczytywaniu reklam, w odczytywaniu ofert przedsiębiorców jest spora dawka krytycyzmu. Nie powinniśmy ufać na słowo temu, co wprost mówi do nas przedsiębiorca. Powinniśmy zawsze starać się zbadać, czy to, co ktoś do nas mówi, nawet jeżeli posiada duży autorytet, jeżeli za nim stoją jakieś istotne tytuły naukowe, a nawet instytucje, powinniśmy coś takiego zbadać, kierować się oczywiście własną wiedzą, ale nie pozostawać nigdy w obrębie tejże wiedzy, starać się zweryfikować źródła, zwłaszcza posiadając dostęp do internetu. Pamiętajmy, że jeżeli nie jesteśmy pewni co do tego, czy nasz przedsiębiorca, nasz kontrahent mówi nam prawdę, możemy zawsze to zweryfikować albo w organizacji konsumenckiej, albo u rzecznika konsumentów, albo w wielu instytucjach, które udzielają bezpłatnej pomocy konsumentom. No i jeszcze może ostatnia rzecz, która jest szalenie ważna, to jest znalezienie się w sytuacji nietypowej. Zwłaszcza seniorzy narażeni są na różnego rodzaju nieuczciwe praktyki, które zdarzają się na pokazach, gdzie seniorzy są w zamkniętej przestrzeni, uczestniczą w pokazie trwającym przez wiele godzin, gdzie przez te wiele godzin tak naprawdę stosowane na właśnie konsumentach seniora stosowane są praktyki Przekonywania, psychologiczne praktyki przekonywania, które odpowiednio i umiejętnie dobrane są w stanie spowodować, że senior podpisze, zawrze umowę, która jest dla niego niekorzystna. Kupujemy garki, różne urządzenia, pościele za wiele tysięcy złotych, które nie mają tak naprawdę swoich funkcji, o których zapewnia nas sprzedawca. A nawet jeżeli pewne funkcje posiadają, to bardzo często nie jest to rzecz, po pierwsze, która jest w zasięgu seniora, to po pierwsze, po drugie jakość tych rzeczy. Ich funkcje bardzo często nie odpowiadają temu, co chcą seniorzy. Potwierdza to zresztą to, że ci później seniorzy, nabywcy takich towarów przychodzą do organizacji konsumenckich, przychodzą do rzeczników konsumentów i mówią, że sami nie wiedzą, jak to się stało, że zawarłam taką umowę, przecież wcale tego nie potrzebuję, wcale tego nie chciałem, ale ktoś mnie przekonał. I bardzo często konsumenci, którzy do nas przychodzą, mają takie przekonanie, że to namówienie ich na zakup towaru bądź usługi odbyło się w sposób poza granicami ich percepcji. Tak? Konsumenci, seniorzy tak naprawdę nie czuli się świadomi tego, że ktoś ich namawia i czuli się przymuszani do zawarcia takiej umowy. Tak więc, proszę Państwa, przede wszystkim, jeżeli mielibyśmy stworzyć taką krótką listę porad, jak się poruszać w świecie obecnej reklamy, to przede wszystkim duża wstrzemięźliwość co do tego, co do nas się mówi, nieuleganie różnego rodzaju autorytetom, weryfikacja informacji i to wielokrotna w różnych źródłach, rozmowa z najbliższymi, rozmowa z organizacjami konsumenckimi, z rzecznikami konsumentów. Jeżeli już czujemy, że staliśmy się, nazwijmy to, ofiarą jakiejś umowy, nieuczciwych praktyk, skontaktujmy się jak najszybciej z organizacją konsumencką, chociażby z Federacją Konsumentów, z Rzecznikiem Konsumentów, z Urzędem Ochrony Konkurencji Konsumentów. Tych kontaktów jest bardzo, bardzo dużo. Szkoda z nich nie skorzystać, tym bardziej, że z wielu takich sytuacji możemy dość łatwo wybrnąć, odstępując od umowy, wycofując się z kontraktu, powołując się na nieuczciwe praktyki rynkowe, które być może zostały wobec nas po prostu zastosowane. Uważajmy na siebie.